Zadanie stylizacji Quattroporte powierzono turyńskiemu konstruktorowi nadwozi Pietro Frua, który czerpał inspirację ze specjalnego egzemplarza modelu 5000 GT, numer podwozia 103 060, który zaprojektował w 1962 roku dla księcia Karima Aga Khana. Podczas gdy projekt był dziełem Frua, konstrukcją nadwozia zajęła się firma Vignale. Quattroporte został zaprezentowany na październikowo-listopadowym salonie samochodowym w Turynie w 1963 roku, gdzie przedprodukcyjny prototyp znajdował się na stoisku Maserati obok Coupé Mistral. Tipo 107 Quattroporte dołączył do dwóch innych Grand Tourerów, Facel Vega i Lagonda Rapid, zdolnych do jazdy z prędkością do 200 km na godzinę po nowych autostradach w Europie. Wyposażony był w silnik V8 o pojemności 4136 cm3 i mocy 264 koni mechanicznych, 194 kW, DIN przy 5000 obrotach na minutę, wyposażony w pięciobiegową manualną skrzynię biegów ZF lub na życzenie w trzybiegową automatyczną skrzynię biegów Borg Warner. Maserati deklarowało prędkość maksymalną 230 km na godzinę. Samochód był również eksportowany do Stanów Zjednoczonych, gdzie przepisy federalne wymagały podwójnych okrągłych reflektorów zamiast pojedynczych prostokątnych, które można było znaleźć w egzemplarzach europejskich. Maserati wyprodukowało 230 sztuk pierwszej serii w latach 1963-1966. W 1966 roku Maserati zmodyfikowało Tipo 107, dodając podwójne reflektory używane już w wariancie amerykańskim. Sztywna oś resorowana piórowo zastąpiła poprzednią rurę De Dion. Wnętrze zostało całkowicie przeprojektowane, w tym deska rozdzielcza, która miała teraz pełną szerokość wykończoną drewnem. W 1968 roku obok wersji 4,1-litrowej dostępna była również wersja 4,7-litrowa M107 4700, rozwijająca moc 290 koni mechanicznych, 213 kW, DIN. Prędkość maksymalna wzrosła do 255 km na godzinę, czyniąc Quattroporte 4700 najszybszym czterodrzwiowym sedanem na świecie w tamtym czasie. Wyprodukowano około 500 egzemplarzy drugiej serii, w sumie 776 sztuk Tipo 107 Quattroporte. Produkcja zakończyła się w 1969 roku.
W 1971 roku Karim Aga Khan zamówił kolejny specjalny egzemplarz oparty na platformie Maserati Indy. Głównym inżynierem projektu został Rory Brown. Samochód otrzymał 4,9-litrowy silnik V8 Tipo M107/49 o mocy 300 koni mechanicznych, 221 kW. Carrozzeria Frua zaprojektowała samochód, którego prototyp został zaprezentowany w 1971 roku i 1972 roku odpowiednio w Paryżu i Genewie. Samochód był gotowy do produkcji, otrzymał nawet własny kod podwozia, M121, ale nowy właściciel Citroën wykorzystał swoje wpływy, aby Maserati opracowało Quattroporte 2 na bazie Citroena SM. Ukończono tylko dwa pojazdy, podwozie 004 zostało sprzedane przez Maserati Aga Khanowi w 1974 roku, a prototyp 002 trafił do króla Hiszpanii, który kupił samochód bezpośrednio od Frua.